Czy można być jednocześnie blisko centrum i terenów podmiejskich? Można, właśnie na tym osiedlu. Znajdziecie tutaj część mieszkaniową, trochę przemysłu, a także piękne tereny zielone i jeszcze piękniejszą Brdę. Trochę niedoceniane, jakby ukryte przed wzrokiem bydgoszczan żyjących na większych osiedlach miasta. Jednak niewątpliwie urokliwe i posiadające ciekawą historię. Takie właśnie są Jachcice, do wizyty na których zapraszamy w dzisiejszym odcinku. Na sam początek mała zagadka. Czy nazwa Jachcice pochodzi od słowa jacht? No jasne, że nie. Pierwsze odnotowane nazwy osady, czyli Zachcice lub Zachczyce, pochodzą z połowy XIV wieku. Domniema się, że pochodzą one od słowa zachta, co ma być nawiązaniem do imion Zacheusz lub Zachariasz. Tak wiem, zaskakujące i nie jestem przekonany co do słuszności tej genezy. Jeszcze przed zaborami Jachcice nazywano Jaksice. Niemcy swoim zwyczajem zmienili nazwę w czasie zaborów, wówczas okolica nazywana była Jakschütz. Termin Jachcice wszedł do powszechnego użytku tak naprawdę dopiero w 1920 roku, w momencie powrotu Bydgoszczy w granice Rzeczypospolitej. O najodleglejszej historii Jachcic wiemy tyle, że z pewnością istniały jeszcze przed lokacją Bydgoszczy, a w 1466 roku trafiły w ręce bydgoskich karmelitów. Ci zarządzali dużą częścią tutejszych ziemi aż do początku XIX wieku, czyli kasaty klasztoru. Osada rozwijała się przez dekady w dwóch miejscach, jako wieś Jachcice i folwark Jachcice. Co więcej, w połowie XIX wieku na północy u styku ulicy księdza Augusta Szamarzewskiego i Piaski powstała kolonia Jachcice. Jachcicki folwark funkcjonował przynajmniej od XVIII wieku. Zostało po nim niewiele, w czym zasługa chęci wzbogacenia się przez mieszkańców. Kiedy ci w połowie XIX wieku dowiedzieli się, że przez teren ten ma zostać pociągnięta linia kolejowa, zaczęli dzielić działki na mniejsze, sprzedając je i skupując na przemian. W tych czasach właścicielami folwarku były Katarzyna Tur oraz chojniczanka Jadwiga Ulatowska. Ostatnim znanym właścicielem był Niemiec Hermann Witte, który pozbył się resztek ziemi w 1884 roku. Coś jednak po folwarku pozostało po dziś dzień. To charakterystyczne podłużne budynki przy ulicy Saperów. To dawne folwarczne czworaki, a więc miejsce, w których mieszkała służba. Tuż obok znajduje się pięknie odnowiony dworek, niegdyś centralny punkt folwarku. Na jego terenie znajdowały się prywatne stawy, pola, łąki, ogrody. Wiemy na pewno, że w dwudziestoleciu międzywojennym zarządzał nim Jan Bniński, hrabia. Dawny folwarczny dworek stanowi perfekcyjny wręcz przykład przeprowadzonego procesu rewitalizacji. Wszystko to zasługa właścicieli agencji reklamowej Fraktal, która ma w nim swoją siedzibę.
Jachcice rozwijały się przez lata w cieniu Wielkiego Brata, a bratem tym był ogromny poligon przez Niemców nazywany Exerzierplatz. Ten rozciągał się na całej długości dzisiejszego osiedla po jego wschodniej stronie. Plac znajdował się mniej więcej między dzisiejszymi ulicami Saperów na zachodzie i Rynkowską na wschodzie oraz Andrzeja Kmicica na południu i wzgórzami, na których zaczyna się osiedle Piaski na północy. Poligon założyli pod koniec XIX wieku Prusacy, oczywiście celem szkolenia piechoty i artylerii stacjonujących w miejskim garnizonie. W szczytowym momencie mieścił się on aż na 350 hektarach powierzchni. W dwudziestoleciu międzywojennym trafił w ręce Polaków, podczas okupacji ponownie Niemców, a po II wojnie światowej w większości utracił funkcję militarną i dziś należy do Lasów Państwowych. Co ciekawe, niewielka część placu, ta leżąca najbliżej osiedla, czyli tuż obok ulicy Saperów, została zabudowana. Część silnie zarosła, ale na wielu powierzchniach widać jeszcze duże, piaszczyste przestrzenie, dawniej służące wojskowym. W latach 90. XX wieku planowano zresztą zabudować większą część tego terenu, do czego ostatecznie nie doszło. Najciekawsze jest to, że w północno-wschodniej części kompleksu po dziś dzień znaleźć można ziemne obwałowania i rowy strzeleckie, natomiast ostatnim wykorzystywanym przez wojsko fragmentem tego terenu jest znajdująca się na wschodzie strzelnica wykorzystywana przez Wojsko Polskie. Zresztą wspomnieniem po militarnej historii Jachcic są nazwy niektórych tutejszych ulic. Sprawdźmy jakich. Niestety tutejszy las był także świadkiem wydarzeń tragicznych. Prawdopodobnie właśnie tutaj, 10 listopada 1939 roku, życie stracił ostatni przedwojenny prezydent Bydgoszczy Leon Barciszewski. Wiemy na pewno, że został przewieziony do obozu jenieckiego, który znajdował się na terenie poligonu. Jego morderstwem chwalił się potem jeden z niemieckich strażników. Miejsca pochówku prezydenta nigdy nie odkryto i mimo prowadzonych tutaj po wojnie ekshumacji do dziś nie wiemy, czy i jego udało się odnaleźć. Symboliczny grób na cmentarzu bohaterów Bydgoszczy raczej, jak sama nazwa wskazuje, nie skrywa doczesnych szczątków nieodżałowanego prezydenta. Namacalne ślady drugowojennej tragedii znajdziecie na skwerze imienia księdza prałata Zdzisława Peszkowskiego. Właśnie tutaj przekonacie się, jak wielu z tych, którzy budowali polskie Jachcice, zapłaciło za to najwyższą cenę. Na pomniku znajdującym się za moimi plecami umieszczono nazwiska żołnierzy, a także zwykłych obywateli, mieszkańców Jachcic, którzy zostali brutalnie zamordowani przez niemieckiego okupanta. Obok stoi z kolei głaz z tablicą upamiętniającą ofiary zbrodni katyńskiej, efekt działań drugiego, tym razem rosyjskiego okupanta.
To mroczna część historii Jachcic, ale jest przecież ta radosna. Bliskość Brdy to oczywiście szansa na kąpiel. Dziś niestety, jeżeli w ogóle takowe się tutaj odbywają, to tylko w sposób dziki. Jednakże kiedyś Jachcice słynęły jako miejsce, do którego podróżowało się często wyłącznie w celach kąpielowych albo żeby poplażować. Nazwa ulicy Kąpielowa to nie przypadek.
W okresie dwudziestolecia międzywojennego bardzo dużą popularnością cieszyło się kąpielisko działające przy restauracji Anny i Józefa Jutrzenka-Trzebiatowskich. Tutaj, przy ulicy Saperów, znajdowało się nie tylko kąpielisko, nie tylko sala restauracyjna i taneczna, ale także brodzik dla dzieci, zewnętrzna kręgielnia, a nawet wypożyczalnia kajaków.
Pozostały wspomnienia i obiekty przy ulicy Saperów. Początkowo na przełomie XIX i XX wieku działała tutaj restauracja Dietricha, a później Krinkego. Potem swoją historię pisała już tutaj rodzina Jutrzenka-Trzebiatowskich. Śladami dawnej potęgi są dziś już tylko zdobienia na szczycie skromnej kamieniczki.
Rzeczywistość, jak dobrze wiemy, nie znosi jednak próżni. Dlatego wkrótce, bo w 1967 roku słynne kąpielisko doczekało się swojego kontynuatora. Wówczas tuż za budynkiem Szkoły Powszechnej przy ulicy Saperów utworzono miejsce kąpielowe mogące pomieścić ponad 2000 osób.
Były pomosty, szatnie, toalety i naprawdę spore zainteresowanie. Kąpielisko padło niestety na przełomie lat 80. i 90. XX wieku, a do dziś zostały tylko fragmenty betonowego nabrzeża i brodzika dla dzieci.
Najciekawiej brzmią jednak opowieści o tak zwanym rowku, a więc betonowym korycie, którym spuszczano poeksploatacyjną wodę z elektrowni jachcickiej właśnie do Brdy. Dzięki temu ta woda była podgrzana i tutaj można było skorzystać z kąpieli właśnie w ciepłej wodzie. To była taka, powiedzmy, pierwotna forma akwaparku.
Ujście tej specyficznej rzeczki znajdowało się w bezpośrednim sąsiedztwie dawnego wojskowego basenu pływackiego. Basen powstał jeszcze za czasów zaborów jako kąpielnia wojskowa, a potem już po 1920 roku był bardzo popularny wśród Polaków i wykorzystywany w celach kąpielowych rzekomo aż do początku lat 50.
To, że kąpieliska powstały właśnie tutaj, przypadkiem nie jest. Wszak wystarczy tylko nieco oddalić się od zabudowań osiedla, aby poczuć się, jakbyśmy znajdowali się daleko za miastem. Z jednej strony znajduje się Brda, z drugiej wielka ściana zielonego lasu. I to lasu nie byle jakiego, bo wystarczy, że wejdziecie do niego na Jachcicach, a wyjść po drugiej stronie możecie nawet nad Zalewem Koronowskim.
Najważniejsza jest jednak oczywiście Brda, która wije się pięknie im dalej na północ, tym mając bardziej dziki, niezbyt przypominający miasto charakter.
Jednym z miejsc, w których można ją podziwiać, jest kładka nad Bluszczową rzeką, stanowiąca przedłużenie ulicy Jednostronnej, która łączy brzegi należące do Jachcic i Czyżkówka. Choć dziś określenie Bluszczowa Rzeka niektórym może nie mówić nic, to już dekady temu tak na Brdę mawiali Jan Paweł II, Tadeusz Nowakowski czy Leon Wyczółkowski. Dziś na kładce znajdziecie wiersz pana Władysława Chorabika sławiący Brdę, czyli właśnie Bluszczową Rzekę. Poszukując spokoju, warto udać się w okolice ulicy Komandosów. Tutaj w dole znajduje się najprawdziwsza, głęboka dolinka, a w niej łąki, zabagnione tereny, a także wijąca się malowniczo niewielka struga. Inna struga, konkretnie struga rynkowska, spływa sobie grawitacyjnie z brzegu północnej skarpy w Rynkowie. Dostrzeżecie ją pod kładką nad torami przy dawnej stacji Rynkowo. Tutaj wody jest najwięcej, a dalej rzeczka sezonowo nawet wysycha. To paradoksalne, że przed chwilą mówiłem o zieleni, a teraz zaczyna się temat przemysłu. Jednak właśnie takie są Jachcice, które łączą te dwie funkcje. Zaznaczmy jednak, że przemysł jest dość mocno odseparowany od tkanki mieszkaniowej, znajdując się na południu, na obszarze nazywanym z grubsza Ludwikowem. To właśnie tutaj znajduje się przecież słynna PESA, przedsiębiorstwo, które zatrudnia tysiące pracowników, które rozciąga się na olbrzymim terenie i którego efekty pracy doskonale widać. Wszak szynobusy i tramwaje wyprodukowane przez tę bydgoską firmę jeżdżą po torach w całej Europie, a także w wielu polskich miastach. Przy okazji warto pamiętać, że to naprawdę historyczne przedsiębiorstwo. Powstały jeszcze w 1851 roku jako zakłady naprawcze Kolei Wschodniej Bydgoszcz. Powstały w ramach oddania do użytku pierwszego fragmentu trasy łączącej Berlin z Królewcem. Kolejnego z jachcickich gigantów raczej też nie przeoczycie, choćby przez wysoki, dostrzegalny z wielu kilometrów komin. Mowa o EC1, czyli o elektrociepłowni numer 1. To najstarsza bydgoska elektrociepłownia służąca naszemu miastu, początkowo jako elektrownia, nieprzerwanie od 1929 roku. Przez lata zaopatrywała ona Bydgoszcz w energię elektryczną samodzielnie, bo dopiero w 1970 roku oddano do użytku elektrociepłownię 2, znajdującą się na terenie Zachemu. Starsza część kompleksu pamięta lata 20. XX wieku i oczywiście reprezentuje styl modernistyczny. Warto dodać, że część budynku została zbudowana przy wykorzystaniu cegieł, które pochodziły ze zburzonej w drugiej połowie lat 20. XX wieku wieży Bismarcka. Z kolei ta wieża, wzniesiona w 1914 roku, została zbudowana przy wykorzystaniu cegieł z rozebranych murów miejskich. Gdzieś w trzewiach tego budynku krąży więc duch staropolskiej Bydgoszczy. Długa i bardzo ciekawa historia skrywa się na Jachcicach w szkolnych murach. Niepozorny, dziś niestety otynkowany budynek przy ulicy Saperów 207 to dawna szkoła powszechna.
Powstał w 1879 roku i służył celom edukacyjnym aż do 1935 roku. Dziś jest to obiekt mieszkalny.
Swoją pierwotną funkcję pełni za to budynek stojący przy ulicy Żeglarskiej 67. To bezpośredni spadkobierca wspomnianej przed chwilą szkoły i gmach oddany do użytku w 1935 roku. Początkowo działała tutaj szkoła powszechna imienia Marii Curie Skłodowskiej, a potem szkoła podstawowa nr 32, która została zamknięta w 1974 roku.
Wówczas budynek przejęła Wyższa Szkoła Pedagogiczna, a edukacja młodzieży wróciła tutaj w 2000 roku za sprawą gimnazjum nr 28. Dziś działa w tym miejscu szkoła podstawowa nr 36 imienia Wincentego Wiernikowskiego. Ta zresztą funkcjonuje także w innym budynku przy ulicy Średniej 98, powstałym w 1957 roku.
Wracając jednak na ulicę Żeglarską, warto pamiętać, że budynek, o którym mówimy, to typowy modernizm. Szczególną uwagę zwraca dobudowana od południa wysoka, masywna wieża. Ten charakterystyczny styl to zasługa pracy duetu zasłużonych dla Bydgoszczy architektów Kazimierza Orlicza i Bogdana Raczkowskiego.
W granicach osiedla znajdują się trzy cmentarze. Dwa z nich położone są na terenie potocznie nazywanym Ludwikowo, a więc na południowym skraju osiedla. Zdecydowanie mniejszy komunalny cmentarz jest o dziwo starszy. Oddano go do użytku w 1927 roku i przez kilkanaście początkowych lat służył jako nekropolia wojskowa, co zmieniło się po II wojnie światowej. Pozostałością po tej funkcji są jednak groby powstańców wielkopolskich, kwatera polskich żołnierzy poległych w trakcie II wojny światowej, a także żołnierzy przeniesionych tutaj z lasu na terenie bydgoskiej Smukały, zamordowanych tam przez okupanta.
Nieco młodszy, bo powstały w 1929 roku, ale za to zdecydowanie większy jest sąsiedni cmentarz parafialny. Tutaj historia jest jeszcze zdecydowanie bardziej odczuwalna i jest jej dosłownie więcej, bo spoczywa tutaj ponad 30 tysięcy osób. Dodatkowo na środku tego cmentarza znajduje się ciekawy obiekt, drewniana kapliczka z 1929 roku, na co wskazuje zamieszczona nad głównym wejściem data.
Znalezienie tutaj nazwiska zasłużonego bydgoszczanina nie jest trudne. Przecież właśnie tutaj spoczywa wielki Andrzej Szwalbe, bydgoski wizjoner, człowiek, bez którego w Bydgoszczy nie byłoby wielu instytucji kulturalnych. Wybitny bokser Jerzy Adamski, Kazimierz Jułga, malarz, fotograf, wieloletni dyrektor BWA, Józef Paderewski, przyrodni brat premiera RP Ignacego, przez wiele lat uczący w Miejskim Katolickim Gimnazjum Żeńskim, czy Jerzy Rigel, a więc bydgoski mistrz fotografii, zresztą pochodzący z Jachcic.
Okej, to dwa, a gdzie trzeci? Otóż jest cmentarz ewangelicki. Niestety zgodnie z niechlubną bydgoską tradycją silnie zaniedbany i silnie zaśmiecony. Znajdziecie go w niewielkim lasku tuż przy ulicy Saperów za parkingiem Biedronki.
Znajdziecie, ponieważ żadnej poważnej ekshumacji nigdy tutaj nie było.
Dziś na terenie nekropolii powstałej najpewniej w połowie XIX wieku znajdziecie tylko jeden zachowany nagrobek. Do tego nagrobek, który jest często traktowany jako śmietnik. Cmentarz zamknięto w trakcie II wojny światowej, ale potem, podobno do początku lat 60. XX wieku, teren wyglądał nieźle. Był ogrodzony, miał ładną aleję drzew, a nawet kapliczkę. Potem przez lata działało tutaj dzikie wysypisko śmieci, a około 2010 roku podczas robót budowlanych przez cmentarz próbowano pociągnąć rurociąg. Nie muszę chyba mówić, z jakim skutkiem.
A obiekty sakralne? Jest kościół przy ulicy Saperów, niewielki i estetyczny, a od niedawna wyposażony także w wieżę. W obecnym stanie oddano go do użytku w 2014 roku, choć budowano go już od 2008 roku.
Wcześniej przez lata wierni gromadzili się w niewielkiej, znajdującej się na tej samej działce kaplicy. Ta powstała po założeniu tutejszej parafii pod wezwaniem Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny, czyli w 1958 roku. Dzisiejsze Jachcice, szczególnie na mieszkańcach innych, dużych osiedli, robią wrażenie spokojnego przedmieścia. Doprawdy piękna jest ta leniwa atmosfera ulic górnych Jachcic, np. Kolejarskiej, Krzemienieckiej, Starogardzkiej czy Zamkniętej. Wszystko to uzupełnia ciekawa zabudowa. Na dolnych Jachcicach, a więc terenie między cmentarzem ewangelickim a ulicą Okrężną, poczuć można się jak na typowej ulicówce. Tutejsze zabudowania powstały wzdłuż jednej, głównej arterii, ulicy Saperów. Swojskości dodają tutaj tak charakterystyczne dla Jachcic ogrodnictwa. Jest ich kilka, ale niegdyś działało ich tutaj przynajmniej kilkanaście. Najsłynniejszym było to Bruno Welsanda pod adresem Saperów 270.
Wciąż rozwija się zaplecze usługowe, pojawiają się nowe sklepy, supermarkety, jest nawet ładnie odremontowana filia Wojewódzkiej i Miejskiej Biblioteki Publicznej pełniąca funkcję Osiedlowego Centrum Kultury. Oczywiście najważniejsi w opowieści o Jachcicach są ludzie. Jako że teren ten rozwijał się w cieniu dwóch wielkich przedsiębiorstw, protoplasty Pesy oraz elektrociepłowni, wiele osób splotło swój los poprzez mieszkanie tutaj właśnie z Jachcicami. Na początku oczywiście byli to Niemcy, a później po 1920 roku Polacy.
Ci drudzy trafiali tutaj czasami z bardzo daleka. Nagle osiedle przywitało powracających ze Stanów Zjednoczonych, choćby Tadeusz Dąbrowski, Szwajcarii państwo Welsand, czy nawet Mandżurii. Józef Drobyszewski trafił do obozu jenieckiego w Japonii w okolicach Nagasaki w trakcie wojny rosyjsko-japońskiej w 1904 roku, a potem pracował przy budowie linii kolejowej właśnie w Mandżurii oraz wielu, wielu innych miejsc na całym globie. Można było podejrzewać, że ten swoisty tygiel, zlepek różnych kultur i wpływów zaowocuje czymś ciekawym. Mieszkańcy Jachcic szybko zaczęli się organizować w różne stowarzyszenia i kluby. W międzywojniu powstało m.in. Towarzystwo Obywateli i Miłośników Jachcic, Kółko Rolnicze, Towarzystwo Śpiewu Lutnia czy Oddział Towarzystwa Gimnastycznego Sokół.
Co ciekawe, przy Sokole działał przed II wojną światową klub piłkarski Sokół 2 Bydgoszcz Jachcice, wcześniej działający jako samodzielny KS Legia, który grał przez kilka sezonów w klasie C Pomorskiego Związku Okręgowego Piłki Nożnej. Specyficzny, lecz bardzo pozytywny klimat, pracowitość i zaangażowane podejście do najbliższego otoczenia. Wszystko to można wciąż tutaj poczuć. Ja na przykład bywając na Jachcicach czuję się zawsze bardzo dobrze, szczególnie rozmawiając z tubylcami. Tym samym zachęcam Was do wizyty w tej części miasta. Odwiedźcie Jachcice, na pewno nie będziecie rozczarowani.